I proszę przyjąć usprawiedliwienie moje z powodu spóźnienia, ale jadę właśnie z kopalni Pokój, gdzie również rozpoczął się w tej chwili strajk wszystkich pracowników przeróbki mechanicznej i pracowników administracji, a także pozostałych pracowników powierzchni. Tam y, pracownicy tych działów także w tej chwili blokują rondo przy kopalni Pokój. Wcześniej byłem na kopalni Brzeszcze, gdzie również podobna akcja miała miejsce. Tam z kolei ludzie, którzy wspierają protest górników, blokowali ulicę w Brzeszczach. Jak wszyscy dobrze wiecie, protesty trwają już drugą dobę. W tej chwili ponad tysiąc górników strajkuje pod ziemią w tych czterech kopalniach i rozpoczęły się również protesty na powierzchniach tych czterech kopalni i to nie jest koniec. Do tych protestów w poniedziałek przystąpią również inne kopalnie, które dzisiaj nie są zagrożone likwidacją, ale górnicy tych kopalń będą w ramach solidarności z wami protestować, aby podkreślić, że nie ma zgody na likwidację choćby jednego miejsca pracy w górnictwie, że nie ma zgody na likwidację choćby jednej kopalni na Śląsku. I w związku z tym będziemy tak długo walczyć, będziemy tak długo prowadzić te protesty, aż rząd wycofa się z pomysłu likwidacji kopalń. Ani wasza kopalnia, ani wasza kopalnia, ani wasza kopalnia, ani kopalnia Pokój, ani kopalnia Brzeszcze, ani kopalnia Bobrek Centrum nie mogą zostać zlikwidowane. Wszystkie te kopalnie mają złoża węgla, wszystkie te kopalnie mają gotowe programy naprawcze. Programy, które oczywiście trzeba będzie dopiero przeprowadzić, ale one przewidują, że na wszystkich tych kopalniach będzie wydobywany węgiel, a nie będzie likwidacji. Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, zwłaszcza na tej kopalni, na tej kopalni, że my wszyscy traktujemy tą kopalnię jako jedną całość, że równie zacięcie i z wielką determinacją będziemy walczyć o byt ruchu Makoszowy, jak i byt ruchu Sośnica, że obie te kopalnie muszą istnieć. Ktoś, ktoś kiedyś podjął być może błędną decyzję o połączeniu tych kopalń, ale to jest przeszłość. Przyszłością dla nas dzisiaj jest to, żeby przetrwał zarówno ruch Makoszowy, jak również ruch Sośnica. I jedno mogę wam zagwarantować, że my jako związki zawodowe będziemy w taki sposób prowadzić ten protest, żeby nie pozwolić na to, żeby między nami powstały kopalnie. Jesteśmy jedną załogą i razem walczymy o swoje miejsca pracy. Nikt tutaj nie jest gorszy ani lepszy. Wszyscy jesteśmy razem. Jeśli nie damy się podzielić, to zwyciężymy.
W myśl tej zasady, w myśl tej zasady również inne kopalnie będą wspierać wasz protest. To się rozpocznie od poniedziałku, ale chcę powiedzieć bardzo wyraźnie. Od tego, jaka będzie wasza determinacja, zależy los tej kopalni. Wiem, wiem, że macie poparcie samorządowców. Wiem, że prezydent tego miasta, Zabrza, jak i również prezydent Gliwic robią wszystko, żeby ta kopalnia została uratowana. Ale to wy, wy będziecie tym czynnikiem, który zdecyduje o tym, czy los tej kopalni będzie dobry czy zły. Tak jak stało się to na kopalni Kazimierz Juliusz. Tam też chciano zniszczyć tą kopalnię. Tam też chciano rozgonić tych ludzi. Ale ich determinacja spowodowała, że zwyciężyli. I jeśli wykażecie determinację podobną, to również zwyciężycie i uratujecie swoją kopalnię. Nie ma zgody na to, żeby choć jedno miejsce pracy w górnictwie zostało zlikwidowane. Nie ma zgody na to, aby choć jedna kopalnia została zlikwidowana. Zwyciężymy, obronimy się. Życzę wam wszystkiego dobrego i do spotkania w lepszych okolicznościach niż te dzisiejsze. Szczęść Boże!